Siema, co tam u saniaków słychać? Dzisiaj robię taki malutki spacerek przed wylotem, bo dzisiaj już lecę na Wigilię do Polski. Na kilka tam tygodni, więc spotkamy się w Polsce na następnym materiale. Ja tak myślę. Jest tak zimno, że obecnie jest -5, ale tutaj od Atlantyku jest 100% wilgotności. Siema ludzie, ludziska, zobaczcie, nagły atak zimy. Jeszcze wczoraj chodziłem, nie było zero śniegu, ale mróz trzymał 2 tygodnie. A teraz całą noc padało. Zaspy metrowe. Drogi tutaj są w miarę odśnieżone, ale zobaczcie, co się dzieje. No. Dobra, chowamy się tutaj, bo czekamy na kolegę, żeby pojechać jakiś chleb i mleczko. Zobaczcie, ile tutaj jest. Po same, że tak powiem, pachy śniegu. Oczywiście znać świruje, ale jest grubo. Jest grubo.
Islandia się kończy.
Tu wchodzimy do środeczka, żeby się zagrzać. Tu jest łopata. Pakujemy się. Zobaczcie, ile za oknem jest tego śniegu. Zasypało. Wszystkie drogi są nieprzejezdne na Islandii. Tak samo lotnisko nie pracuje. Zaraz wam pokażę tutaj na komputerze, żeby nie być gołosłownym. A teraz bierzemy to walizkę i pakujemy ją tymi wszystkimi produktami, czyli tymi rzeczami, jakimiś tam prezencikami, ciuszkami. A tutaj mamy rybkę. Zobaczcie, ile tego jest. I pakujemy rybeczkę, żeby był halibucik, żeby był dorszyk. A tutaj o tym, co wam pokazywałem na dzień dzisiejszy. Zobaczcie, wszystkie te drogi świecą na czerwono. Więc co będzie? Być może, że nie wyjedziemy. Tu mamy na czerwono wszystko. Keflavik, Reykjavik jest tylko na niebiesko, czyli w miarę przyjazny, a tutaj wszystko jest na czerwono. Co będzie? Zobaczymy. Chcę jeszcze skoczyć tutaj po takich produktów kilka. Oczywiście to biorę żeby sobie skonsumować w samolocie, żeby nie być głodny, ale tu dla dzieci takie wziąłem, takich wężyków i idę teraz po czekoladki do Netto.
I po inne takie rzeczy typowe po prostu, które można tylko i wyłącznie kupić na Islandii. Jak będziecie na Islandii, oczywiście musicie spróbować tutaj oryginalnego śledzia.
Tutaj z tego zrobiłem. Pięknie jest troszkę tego piasku, ale to pomieszamy.
Naprawdę tutaj śledź jest używany i tylko i wyłącznie do tak zwanej bejty, czyli do zanęcania i do połowów dorsza i tej innej szlachetnej
Drzewo nam poprzesadzamy.
ryby. Ja jeszcze pozwoliłem sobie kupić tutaj laksa. Oczywiście jest w koperku.
Siema, kocie. Pamiętasz mnie?
Kilogram takiego laksa waha się od 6000 do nawet 12 tysięcy, to w zależności z jakich jest połowów.
Pokaż mama Pamiętasz mnie, kocie? 3 miesiące minęły. Tutaj żona powiesiła firaneczki fajnie.
To są takie kawałeczki, gdzie zabieram do Polski i każdy będzie się cieszył, jak dostanie takiego prawdziwego laksa w prezencie.
Wszystko poduszkami, jakieś poduszki fajne i przede wszystkim tutaj ten projekt jest fajny.
Teraz idziemy z drugiej strony zobaczyć, czy ta droga w ogóle da się przejść. Bo ostatnio tam 2 dni temu, kiedy tutaj nas strasznie tak zasypało, nie dało się. Ale widzę, że tu jest ośnieżone, czyli jakieś tutaj koparki w ogóle spychy jeździły. No ubieramy się i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Koniec Islandii jest dzisiaj bliski. Słuchajcie, wychodzimy z tej, że tak powiem, Zakopanego Grindaviku. Idziemy do Netto. I chciałem wam życzenia złożyć, ale to będzie tutaj strasznie wiało. Życzę wam zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Życzymy wam od saniaków i od całej ekipy tutaj, która funkcjonuje w Polsce i tutaj na Islandii, składającej się z jednoosobowej. Dodaję też życzenia szczęśliwego nowego roku. I już niedługo się spotykamy. Mam nadzieję, że ja dzisiaj wylecę tym samolotem, bo są już tutaj loty odwołane, jest Kraków odwołany, jest Wrocław. Robi się masakra, a teraz idziemy tutaj do Netto i dokupimy jeszcze jakichś gadżetów takich typowo islandzkich. Zobaczcie, całe góry tutaj śniegu. Najgorsza ta jezdnia jest tutaj Keflavik, Grindavik tutaj przy Blue Lagunie, dlatego że tam jest naprawdę bardzo dużo tego śniegu. Ale dziwię się po prostu, że tutaj Islandia sobie z tym nie radzi. No poniedziałek jest sparaliżowany, a przecież tego śniegu napadało tutaj. Tak naprawdę zaczęło się tutaj w piątku na sobotę, czyli niedzielę też mieli czas, a nie sprzątali tego. Ale tutaj jest takie powiedzenie: wszystko powoli, rolega, rolega. Ciskamy tutaj to jezdnio, bo tam jest to wszystko zawalone śniegiem i nie przyjdziemy. A może gdzieś po drodze spotkamy jakiegoś znajomka, gdzie się zlituje tutaj nad Mareckim i podwiezie nas. Zobaczcie, góry śniegu.
Nie wiem, czy się tutaj da przejść, czy nie, ale to jest taki skrót. Obok tej straży macie tam na filmiku. I dmucha. Dzisiaj ma wiać niewiele, bo ma 10 tam metrów na sekundę, a do 10 to mój dron radzi sobie w takich porywach. Jest odśnieżone. Oczywiście bardzo słaby będzie ten materiał, dlatego że tutaj cały czas te podmuchy są. I rączkami marznie. Mamy 7 stopni, ale odczuwalna jest 15. Bo jesteśmy, wiadomo, bardzo blisko tutaj Atlantyku. Czyli ta wilgotność jest bardzo, bardzo wysoka. 100% wilgotności. No siemanko ludzie, ludziska, jeszcze raz. Słuchajcie, piękne jest to, że dzisiaj tam z hotelu naszego miałem dwie podwózki i mogłem sobie skorzystać z tego po prostu podwózki, ale nie chciałem, bo chciałem się przejść tutaj do tego netto, bo to taki delikatny spacerek jest, odstresowanie się od tych wszystkich sytuacji, które nastąpiły tutaj z tymi lotami i z dojazdem na lotnisko. Ale po drodze trzy osoby miałem, które zatrzymały się po prostu i chciały mnie tutaj podwieźć. Oczywiście tych osób nie znałem i to jest piękne. To jest właśnie piękne, czego podejrzewam, że będzie brakować mi też w Polsce, takiej ogólnej szczerości i ludzi po prostu takich, którzy nie znają drugiego człowieka, a chcą bezinteresownie pomóc. Dobra, idziemy teraz na te islandzkie słodycze i coś sobie tutaj jeszcze dokupimy. Właśnie mamy tutaj te czekolady. Możecie zobaczyć, jak to kosztuje. Po 150, po 200, po 300. Dokładnie, muszę się zawrócić po koszyk. Zaraz się zawrócę. To jest lakrys. Nie lubię tego, ale ktoś, kto pierwszy raz przyjeżdża na Islandię, naprawdę niech spróbuje tego smaku. Za 600 koron, czyli to daje nam gdzieś 18 zł za taką paczuszkę. Tu mamy jeszcze też te islandzkie słodycze. Ciasteczka różnego rodzaju, a szukamy tutaj tych typowo islandzkich. Tu mamy też ten lakrys, gdzie marynarze to korzystają, czyli słono, słodkie cukierki. Nie każdy to lubi. Tu mamy też z Haribo, ale to nie jest tutaj produkowane akurat.
Czyli tak się przedstawia to. Idziemy po koszyk i coś tutaj jeszcze spróbujemy kupić. O, to też jest typowo norweskie, islandzkie, taka paczuszka. Okej, nara. Postanowiłem założyć sobie taką inną czapkę, bardziej, która żeby przypasowana jest i żeby nie wiało. A pokażę wam swoją osobowość. Wiem, że mi gdzieś to się uciekało. Ta moja twarz, którą do 1000 subskrypcji chciałem chować. Może do tej pory będę miał tego 1000 subskrypcji. Czyli Marecki wygląda tak. Oczywiście podstawą jest słuchawki. Dalej do przodu. Mega zimno. I naprawdę odkąd pamiętam nie było tyle śniegu. No to będę tutaj już kończył. Tutaj to swoją monolog. Nie wiem, w jakiej jakości to wyjdzie, ponieważ strasznie, strasznie wieje. A mi rączka tutaj zamarza. Jeszcze raz wesołych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego roku. Życzą saniaczki. Dzięki, że jesteście. Ahoj, pa, pa.